W marcu porządkujemy ogrody po zimie, przycinamy drzewka i wysiewamy nasiona. Oto 10 najważniejszych prac w ogrodzie na marzec. W marcu w ogrzewanych pomieszczeniach wysiewamy ciepłolubne rośliny ozdobne, takie jak cynia, tytoń ozdobny, motylek, aster chiński, niecierpek, lwia paszcza, aksamitka, lewkonia, szałwia i żeniszek. W drugiej połowie marca pod osłony foliowe wysiewamy dimorfotekę, nemezję, portulakę wielkokwiatową, aksamitkę, goździk chiński i kocanki ogrodowe. Jeżeli istnieje ryzyko pojawienia się przymrozków, okrywamy je agrowłókniną. Pod koniec marca do gruntu wysiewamy nasiona roślin jednorocznych, takich jak groszek pachnący, smagliczka, powój trójbarwny, rezeda, gipsówka, ostróżka i chabry, a także byliny: dzwonek karpacki, orlik ogrodowy, gęsiówka, aster alpejski, łubiny i słonecznik. W marcu wysiewamy wiele popularnych warzyw. Do tuneli foliowych siejemy nasiona rzodkiewki, marchwi, szpinaku, pora, sałaty masłowej i kopru. Aby zabezpieczyć je przed spadkami temperatury, okrywamy je dodatkowo agrowłókniną. Na początku marca przygotowujemy rozsadę selera, pora, wczesnych odmian warzyw kapustnych i sałaty. Wysiewamy też bazylię i majeranek. W drugiej połowie marca na parapetach okiennych wysiewamy paprykę, pomidory i bakłażan. Na zewnątrz wysadzimy je dopiero w drugiej połowie maja. Pod koniec marca, gdy w nocy ustali się temperatura dodatnia, do gruntu wysiewamy groch, bób, rzodkiewkę, jarmuż, wczesne odmiany marchwi, pietruszkę, szpinak i koper ogrodowy. Po najlepsze nasiona warzyw, ziół i kwiatów zapraszamy do naszego sklepu pod adresem sklep.poradnikogrodniczy.pl. W marcu przycinamy mrozoodporne drzewa, takie jak jabłonie i grusze. Śliwy późno owocujące najlepiej przycinać od marca do początku kwietnia. Cięcie prześwietlające drzew owocowych poprawia dostęp światła do wnętrza korony i przewiewność, co zmniejsza ryzyko wystąpienia chorób i sprawia, że owoce lepiej dojrzewają. Rany po cięciu należy posmarować maścią ogrodniczą lub farbą emulsyjną z dodatkiem fungicydu. W marcu przycinamy krzewy takie jak agrest, porzeczki, leszczynę pospolitą, jagodę kamczacką, pigwę i świdośliwę.
Porzeczka czarna najlepiej owocuje na pędach jednorocznych i dwuletnich. Odmładzając krzewy wycinamy więc 3-4 najstarsze gałęzie tuż przy ziemi. Porzeczka czerwona i biała owocują na krótkopędach. Przycinamy więc pędy młode, by pobudzić ich wzrost, a zostawiamy pędy starsze, nawet czteroletnie. Agrest tniemy podobnie, ponieważ także owocuje na krótkopędach. Podczas przycinania porzeczki zwracamy uwagę na nienaturalnie nabrzmiałe pąki, w których może rozwijać się wielkopąkowiec porzeczkowy. Takie pąki lub całe pędy ze zmienionymi pąkami usuwamy. Więcej informacji o przycinaniu roślin owocowych znajdziesz w książce Szkoła Cięcia 2 – Drzewa i krzewy owocowe, dostępnej w naszym sklepie. Link do niej jest w opisie pod wideo. W marcu wykonujemy cięcie krzewów kwitnących na pędach tegorocznych, takich jak budleja, hortensja drzewiasta, hortensja bukietowa, tawuła japońska, pięciornik krzewiasty i dereń biały. Pod koniec marca przycinamy wrzosy, wrzośce i róże. W tym czasie przycinamy także żywopłoty z buka, grabu i tui. Opryski drzew owocowych w marcu pozwalają uniknąć groźnych chorób. W marcu wykonujemy oprysk brzoskwini przeciwko kędzierzawości liści. Przeprowadzamy go w okresie nabrzmiewania pąków, tuż przed ich pękaniem, przy temperaturze nie niższej niż 6 stopni Celsjusza. Do oprysku używamy środka Syllit 65 WP lub ekologicznych preparatów ze skrzypu polnego, np. Lykos. W tym czasie opryskujemy także drzewa jabłoni przeciwko mączniakowi prawdziwemu. Opryski preparatem Siarkol 800 SC lub Siarkol Extra 80 WP wykonujemy przed i bezpośrednio po kwitnieniu. Do oprysku przeciwko kwieciakowi jabłkowcowi stosujemy środek Deltam. W marcu wykonujemy także opryski wiśni i czereśni na raka bakteryjnego środkami Miedzian 50 WP lub Miedzian Extra 350 SC. Marzec to także dobra pora, aby wykonać oprysk przeciwko szkodnikom zimującym na roślinach, takim jak mszyce, przędziorki czy miseczniki. Do tego celu można użyć Emulpar 940 EC, Siltac EC lub zwykły olej parafinowy. W marcu przeprowadzamy opryski agrestu, porzeczek, maliny, jeżyny, winorośli i borówki amerykańskiej przeciwko zimującym formom szkodników oraz niektórym chorobom. W okresie bezlistnym warto wykonać opryski olejem parafinowym ograniczające populację mszyc czy miseczników. Agrest i porzeczki opryskujemy preparatami siarkowymi przeciwko amerykańskiemu mączniakowi agrestu, a środkiem Signum 33 WG przeciwko antraknozie liści porzeczek.
Inspekt ogrodowy to skrzynia bez dna z otwieranym daszkiem, w której można wysiewać warzywa i kwiaty. Aby podnieść w nim temperaturę, wystarczy wykorzystać obornik. W inspekcie będą trzy warstwy o grubości od 20 do 30 cm. Na dole wykładamy obornik, najlepiej koński, który rozkładając się wytworzy sporo ciepła i ogrzeje glebę podczas kiełkowania nasion. Na warstwie obornika układamy suche liście lub sieczkę słomianą i dobrze ubijamy. Na wierzch sypiemy warstwę żyznej ziemi, do której wysiewamy nasiona. Obornik koński granulowany kupisz w sklepie naszego poradnika. Marzec to doskonała pora na przesadzanie roślin doniczkowych. Większość roślin kończy okres zimowego spoczynku i rozpoczyna okres wzrostu. W tym czasie najlepiej znoszą stres związany z przesadzaniem. Rośliny, które nie mieszczą się w donicy albo rośliny nowe przesadzamy do donic tylko trochę większych. Wybieramy podłoże odpowiednie dla danego gatunku. Przy dużych roślinach można wymienić tylko wierzchnią warstwę podłoża. Pamiętamy o otworach odpływowych i warstwie drenażowej. W marcu rośliny domowe częściej zraszamy, podlewamy i rozpoczynamy nawożenie. Aby trawnik po zimie odzyskał atrakcyjny wygląd, konieczne jest wykonanie kilku prac pielęgnacyjnych. Wygrabiamy stare liście i obumarłe resztki traw. Wykonujemy wertykulację, która służy do usuwania resztek zaschniętych źdźbeł oraz mchu. Wykonuje się ją tylko na starszych trawnikach, gdyż młody jednoroczny można tym zabiegiem uszkodzić. Przeprowadzamy aerację, by napowietrzyć korzenie. Małe trawniki można nakłuwać widłami, do większych używa się aeratorów. Wykonujemy piaskowanie, a w razie potrzeby także wapnowanie, np. dolomitem. Trawnik kosimy, gdy źdźbła podrosną powyżej 6 cm. W drugiej połowie marca trawnik zasilamy nawozem wieloskładnikowym. Do nawożenia trawnika polecamy wysokoazotowy nawóz marki Vegano, dostępny w naszym sklepie. Link do nawozu znajdziesz w opisie pod wideo. Po więcej porad dotyczących uprawy ogrodu zasubskrybuj nasz kanał. Czekamy też na Twój komentarz, jakie prace w marcu Ty wykonujesz w ogrodzie.